Hej, witam was serdecznie z tej strony hallack, moi drodzy, wygląda na to, że znamy już, tak mi się przynajmniej wydaje, zawartość paczek świątecznych. Nie jeden czołg, nie dwa, tylko wszystko. Na wot Express pojawił się odpowiedni niby przeciek, ale tam jak się pojawia przeciek, to wiadomo, skąd on <laughs> pochodzi. Chłopaki z wot Replay, z Rykoszetu, przepraszam, przetłumaczyli. No więc przeanalizujmy sobie, co może być w paczkach świątecznych z dużym prawdopodobieństwem. O dziwo, BZ 176 może być w paczkach świątecznych. Jest to świetny ruch ze strony Wargamingu, ponieważ jeżeli ktoś nie ma tej BZ-y, to naprawdę wyda grubą kasę, podejrzewam, żeby ją mieć. Jeżeli ktoś nie zdobył, albo, no nie wiem, <laughs> nie chciał na przykład, to teraz pewnie będzie chciał. No dobra, więc tak, lista czołgów od tych najwyższych tierowo, no więc mamy Panzerkampfwagen Tiger Maus 120T, oczywiście ze skrzynki z łupami HT dziewiątka, dziewiątka, <laughs> także nieźle. Typ 63, to wam robiłem newsa niedawno, Japonia HT 8, skrzynki z łupami. Mamy jeszcze możliwość ISU 122-2, o dziwo, niszczyciel 8 poziomu, skrzynki z łupami. Może być on zamieniony na obiekta 752, czyli HTEK 9, 9 1010, Wielka Brytania, medium tank, 8 premium. No i jako ostatni może być BZ 176. Ciekawe, jakie będzie prawdopodobieństwo na wygranie i czy na wszystkie te czołgi będzie takie same prawdopodobieństwo. No więc no tutaj oczywiście Chiny HT 8 i może być on zamieniony, jeżeli go nie będzie, to prawdopodobnie będzie czołg K2 ZSRR HT 8 poziom. I tak się nam kończą te najbardziej pożądane nagrody. No, można tutaj przez godzinę pewnie gadać, co może spowodować zwiększona ilość czołgów typu BZ-176 na bitwach randomowych, w bitwach randomowych. Jeżeli rzeczywiście bardzo dużo ludzi by kupiło i bardzo dużo by się tych czołgów pojawiło, to powiem wam szczerze, że granie siódemką czy też szóstką przeciwko BZ-cie na jakichkolwiek wzgórkach, górkach i tak dalej, troszeczkę mija się z celem. No ponieważ obecnie każdy z was, kto gra powiedzmy czołgami szóstego, siódmego, ósmego poziomu przeciwko BZ-cie, jeżeli jest chociaż trochę ogarnięty gracz, który wykorzystuje atuty tego czołgu, no to wiecie, że szansa na zwycięstwo jest niewielka, tak? Jest naprawdę niewielka.
Oczywiście ten czołg, jeżeli wyjedzie, to tak jak każdy inny dostanie bęcki, ale dobra, części z Was może interesować, co też będzie niższych tierów, bo pamiętamy, że za te niższe tiery, no prawdopodobnie będzie gold, jak podwójnie nam się trafi. Może tak nie być, ale liczę na to, że będzie. AMRT, czyli USA HTEC piątego poziomu. Jestem bardzo ciekawy takiego czołgu. I dalej mamy M24 Chaffee, LTEC piątego poziomu również. Ten czołg akurat tak gorzej mi, no, lightami nie bardzo gram. IT3, czyli LTEC czwartego poziomu. Mamy jeszcze A7E3, Wielka Brytania, LTEC, mamy Vickersa 6 ton, Chiny, czyli wersja LT2 i mamy jeszcze tutaj, aha, dobra, czyli to się kończą skrzynki z łupami. Jeszcze mamy automat do gier, czy coś, co go zastąpi i tutaj Patton 3, czyli USA HT 9 tier i mamy Panzerwagen 39, Czechosłowacja LT3 i to będzie czołg prezentowy, czyli dostajemy go po prostu w prezencie od Wargamingu. Żeby za dużo nie mieć, to LT trójeczka wystarczy i wyjedziecie sobie tym LT na... Już wam mówiłem przecież, ci, którzy oglądają moją serię z nowego konta, to wiedzą, co się dzieje na tierze trzecim. Także taki LT3, <laughs> no chyba że, nie wiem, daliby mu jakieś super pociski przebijające Panzer AS-35 i podobne pojazdy. Moi drodzy, no tak to się prezentuje. Jestem ciekawy, czy ta BZ rzeczywiście będzie, czy to ona zostanie zamieniona na tego K2. Ale na miejscu Wargamingu, szczerze mówiąc, nie chcę im podpowiadać, ale <laughs> zrobiłbym takie dziadostwo, że wrzuciłbym BZ po prostu z mniejszą szansą na wylosowanie <laughs> i w ten sposób kurka zgarnął full kasy. No bo nigdy się nie dowiemy. Jeżeli to będzie zrobione, to nigdy się tego nie dowiemy, prawda? Wystarczy prawdopodobnie jeden parametr zmienić i już co któraś tam osoba wygra tą BZ, ale przykładowo, jeżeli czołgi te miałyby prawdopodobieństwo po 20%, no to im zwiększyć, a na przykład BZT zrobić 5%, tak? Rozumiecie, o co mi chodzi? No mogą coś takiego odstawić i nikt z nas nie będzie wiedział <laughs> tego.
No bo pewnie to będzie czołg. Wiecie, BZ gdyby jeszcze nie miała tych dopalaczy, ale ona nie dość, że może bardzo mocno przydzwonić, to ona po prostu dzięki dopalaczom bardzo szybko dojeżdża na pozycję, prawda? Dobra, to tyle. Krótki news, ale myślę, że ważny, no bo chodzi o nasze pieniądze, kurczę, tak, o nasze pieniądze. To tyle, żegnam się z wami, do usłyszenia. A, dzisiaj wieczorem, chociaż jeszcze jeden materiał planuję wrzucić, ale jeżeli ktoś nie będzie oglądał, to dzisiaj wieczorem kontynuujemy grę Starfield, czyli spróbujemy zrobić jakieś zadania frakcyjne, a może troszeczkę pobudujemy, zobaczymy. Żegnam się z wami, do usłyszenia.